Siemanko widzowie, kol- oto jest kolejny odcinek z Minecraft Bed Wars. Życzę wam miłego oglądania. Oczywiście zostawcie suba, łapeczkę w górę i komentarz, a w komentarzu napiszcie, jaki mieliście dzień. I czy u was pada śnieg, bo u, bo u mnie nie bardzo właśnie. Się padać to padał, ale taki trochę gówniany. Hehe. A my już się budujemy do tamtej na środek. Cyk. Przebudowane. A, osiema. No elo. O, naklep. Nie, no dwóch, dwóch na jednego to banda łysego. <laughs> Banda łysego. X D D D. No, coś nie pykło, prawda? Mi się wydaje, że tak coś nie pykło. Coś nie pykło. Siu, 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 siu. E, niebiescy nie mają łóżka przez naszego teammate'a. <clears throat> I dobrze. X D, sam się z ten... Powolniłem jakby. Hono, hono, hono. Chodź, gościu, ty... No prawie. Ech, chyba trzeba będzie za- zainwestować w mieczyki lepsze. Dobra, złoto się przyda. Potrzebuję złota na lepszą zbrojkę. Dobra, pięć tego. Jeden mieczyk i damy sobie pół sta-, pół staka wełny weźmiemy. Dobra, czterdzieści osiem wełny. Niech będzie. A. I ten, i mieczyk kamienny. Po co taki wielki słup budować tu? Op. No Jezus Maria, jakby nie można było normalnie grać. Jezu, jak ja nienawidzę jump boosta na Bedwarsach. Ja się sam lubię go używać. Come on, come on, come on, come on, come on, dawaj, do-, dobra, no, prawie, prawie. Zabity pierwszy. Final killa w ogóle zrobiłem. Dawaj go. Zabity. Dobra. Dwa final kille. Je, nie jest źle. Chyba idzie mi znacznie lepiej niż w ostatnich odcineczkach. O, ty też na klepę chciałbyś? To chodź.
Ale dobra, nie goni mnie, to się podbudujemy do góry. X D. Dobra, po prostu się tam podbuduję. Znowu coś nie pykło. Ale fajnie, na, tak na początek do final killa. O, siema. Dobra, dostał. Kurczę. Dobra, ale przynajmniej lepiej mi idzie niż w ostatnich, niż w moich pierwszych odcinkach. Zbieramy sobie dwadzieścia sześć tego żelaza. I kupujemy staczek we... No to refila sobie też kupimy. Cyk. I z takim wyposażeniem to ja mogę iść na klepę. Ty, mm, ci yy, czerwonych w sumie mógłbym spróbować wyjaśnić. Co on próbuje? Hop. Ja nie mogę. Nie, on po prostu jakby nie... Dobra, żółci nie mają beda. Osiema, ten czerwony. Nara, final. Ciach, ale dobrze. Final killa zrobiłem kolejnego. Jak... A... E, gdzie zrobiłem final killa? Halo? Zrzuciłem czerwonego. Nie zaliczyło mi. Widzicie, tam na final killach nie ma mojego tego. Nie zaliczyło mi po prostu. Podstawowe wyposażenie. To jest jak gościa cofło. Bru. X D. Czasami mam takie głupie akcje. No nie, no serio, jeszcze w ogień musiałem wleść. Nareszcie. Hop. Cyk. Dobra, dzięki mordo. Chodź. Ech, no nie zrzuciłem. No nie pykło, no nie pykło mi. Jednak najlepiej będzie mi się właśnie klepać na środku. Najłatwiej. No dobra, sobie kupię żelazny mieczyk, co mi szkodzi.
A, to myślałem, że ktoś się tam klepia, to się tylko mój ziomeczek pali z teamu. Więc jest okej. Okay. Jest okej. <laughs> W ogóle mówię. E, myślałem, że coś tam się bije, ale ten. Nie, no po prostu śmieszne to było. Dobra, nieważne. O, diaksa przyniósł gość. Fajnie, fajnie. Nie powiem, że nie. Cyk, cyk. E, ten. To trzy, to nie. To jeden, to na dwójkę. I tak idziemy teraz. Refila bym wziął, ale mi się nie chce trochę. Dobra. Ja nie <laughs> Say what? O Boże. A początek był taki piękny. Dużo wełny nakupujemy, refila. Tutaj schowamy tę tę wełnę, tutaj dajemy sobie wełnę. I do przodu, do góry, do góry, gdzie się zawiera. Możesz, nie możesz, coś tam, coś tam, coś tam. Dobra, z tego co widzę, to żółci się kampią nie u siebie w bazie, bo... A może u siebie w bazie? Nie wiem, nie obchodzi mnie to za bardzo, gdzie oni się kampią. Bardziej obchodzi mnie wygranie tej gry. Dobra, tylko my mamy łóżko z tego co widzę. Ja nie mogę. Refilek opędzony i budujemy się nad ich bazę. Chodź. Dobrze. Nie spadłem jednak. Nie. Dobra, ale przynajmniej został tylko jeden żółty. Tylko największym zagrożeniem teraz dla nas są niebiescy, bo on, ich jest najwięcej.
Pff, nie no, serio. Zostawili tyle emsu, emet, no, emeraldów, no. No to zarąbiście, no. Hehe. Chyba dawać mi to idę pod jak zbrojkę. W sumie mogę sobie kupić diaksowy mieczyk albo zbrojkę. Mi się wydaje, że mieczyk będzie bardziej opłacalny, bo jak już zginę, to... Teraz to ja mogę trzymać wszystkie itemy przy sobie, się o nic nie martwiąc tak naprawdę, że... O, oś ty dziadzie! Zaraz będziesz miał wpiernicz. Lag? Halo? Dobra. Odlagowało się. Kupujemy łuk. Strzały. Nie, nie to kupiłem. Źle, źle, źle do bani. Najgorzej na świecie i w ogóle. Ten tamtego, no. Dwóch moich zostało. Dobra, posiedzimy tutaj w bazie i się uzbroimy. No bo bądź co bądź trzeba by. W ogóle diaksa jednego mamy, to sobie weźmiemy ulepszenie Counter Offensiva. Tak. osiemnaście... No dobra, dwadzieścia cztery strzały powinny mi starczyć. Eee, żelazny mieczyk. Dobra, trzy firebo, trzy fire i jeden deadbug. I ten, ladery mi się przydadzą do klaczowania się, dobra. To jest niezły ekwipunek. Jeszcze refillsy by mi się przydały. Idealnie na dwa refillsy mi starczy. Dobra, ten, ten sobie odłożymy. Dobra, to damy tu, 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 to tu, to tam, to tu, to tam. Dobra, i tak ten, no. Jestem trochę przygotowany na atak z ich strony. O, siema niebieściak. W sumie spróbuję sobie ciebie podjechać. Diaksik jest.
Dobra, dwa diaksiki i, kolejny te, i kolejnego trapa sobie kupię. Uj, shit, spadłbym. A właśnie, zamiast tego przed łukiem powinienem mieć... Wszystko sobie poprzesuwamy. Tu powinienem mieć staczek wełny. Budulca jakiegokolwiek. Hop, idziemy. Hop, hop. Dobra, nieważne. Kur... No, ja nie mogę. Dobra, no to na tym chyba będziemy kończyli odcinek. Miłego oglądania dalszych i... No, po prostu subujcie, komentujcie, łapkujcie. Cześć!